Dobre wibracje, przyjazna atmosfera i wyrozumiali nauczyciele. Tak, witamy w ALO. W naszej szkole mamy trzy kierunki. Medyczny, czyli biologiczno-chemiczny, matematyczno-informatyczny oraz humanistyczny, na którym rozszerzamy polski i wiedzę o społeczeństwie.
Założone w 2019 roku Akademickie Liceum Ogólnokształcące działa pod patronatem Wyższej Szkoły Planowania Strategicznego. Panuje tu luźna i kameralna atmosfera, która pozwala nam realizować się we wszystkich aspektach naszego życia.
Nasi uczniowie otrzymują od szkolnej społeczności oraz nauczycieli akceptację i matrycę możliwości do rozwoju akademickiego, jak i własnych zainteresowań.
Z racji, że nasza szkoła współpracuje z Wyższą Szkołą Planowania Strategicznego, mamy dostęp do licznych sprzętów medycznych, nowoczesnego Centrum Symulacji Medycznych oraz cykliczne warsztaty z medykami, absolwentami WSPS-u. Zainteresowanych nauką w naszej szkole zapraszamy na dni otwarte oraz pragi naszej szkoły.
Już? Tak. 3, 4. Czekamy na was w ALO!
Ej, bo to był chyba przester.